No witaj, Bożenka. Nie, nie odpowiadałam wczoraj, bo nie miałam czasu, ale no, chciałabym się z Tobą podzielić moimi, że tak powiem, osiągnięciami ostatnich, no, ostatniego półtora roku. Czyli y, zaczęłam, zaczęłam się źle czuć, powiedzmy. Już ważyłam ponad sto kilo i, i po prostu potem byłam na takiej imprezie u mojego brata i bratowej i jak zobaczyłam siebie na filmie, to się przeraziłam, to jest raz. A po drugie miałam różnego typu dolegliwości, czyli często swędziała mnie skóra, kości mnie bolały, źle się czułam, brzuch mnie bolał. I zastanowiłam się, zaczęłam się zastanawiać, w jaki sposób mogę sobie, że tak powiem, pomóc. No ale podstawowa sprawa u mnie była to zrzucić kilogramy. No i zaczęłam się interesować. I oczywiście braci Rodzeń słuchałam, słuchałam też doktora Kulczyńskiego, no i wiele innych porad. Ale najbardziej zafascynowała właśnie mnie ta dieta, jeżeli chodzi o odchudzanie i uzdrawianie organizmu, to szesnaście na osiem. To już ja słyszałam kilka lat temu o tym, ale, no, ale jakoś się ociągałam. No w każdym razie zaczęłam to stosować i właśnie tam bracia Rodzeń mówią, że jak chcesz to stosować, to najlepiej, jak lubisz kawę z rana na przykład, to pij, ale tą kawę bez mleka, czy tam, no, bez mleka, bez śmietany także. No i ja zawsze sobie rano właśnie piję kawusię, potem to <clears throat> w zależności zresztą, o której wstajesz, jaki masz twój rytm dnia, to sobie trzeba to ustawić. Czyli tak jak ja ci powiem tylko na moim przykładzie, czyli ja, ja śniadanie jem, kawę piję sobie już o ósmej czy o siódmej, znaczy jedną, dwie kawy piję i potem o godzinie gdzieś między dwunastą a pierwszą robię sobie śniadanie. I moje śniadanie najczęściej składa się, w tej chwili to już sobie nawet sama chlebek piekę, ale zanim to robiłam, to kupowałam sobie chleb i na przykład rano zjadałam dwa kawałki z masłem i do tego powiedzmy pomidor czy papryka, oczywiście kiszony ogórek najczęściej był. Wodę można z ogórków także pić. No i oczywiście jajka, jajka, to była podstawa. Dwa jajka dziennie gotowane takie na pół twardo. I, no i tak jak mówię, różne po prostu no takie dodatki jeszcze warzywne. To, co lubisz, powiedzmy, co tam, czy sałata, czy cokolwiek. Ostatnio awokado, też już się przekonałam też do awokado, bardzo dobre jest. No poza tym, jeżeli lubisz powiedzmy płatki owsiane, to jest bardzo dobrze sobie do płatków owsianych dodawać No, to już, jak już jesz śniadanie, to już nieważne, co do tych płatków owsianych dasz. Czy to z jogurtem, czy, czy, czy z mlekiem, czy z wodą, jak ci pasuje, ale do tego należy dodawać jeszcze zawsze mikroelementy, czyli y, najlepiej właśnie y, siemię lniane. Króciutko przed dodaniem do płatków to zmielić. Y, czyli dwie łyż, nawet dwie łyżki możesz sobie wziąć. No jeżeli na przykład lubisz co innego, no to ja na, i, i sobie ser, y, ser krojony i kiełbasę. Ja bardzo na przykład lubię gotowany boczek. Y, no i tak powiem Ci, że tylko przede wszystkim, co wyrzekłam się, że tak powiem, y, słodyczy. Czyli nie jadłam nic słodkiego i wtedy y, zaczęła mi waga spadać i przestały mi swędzić, skóra mi przestała swędzić na nogach, na łydkach. I oczywiście zaczęła waga lecieć w dół. Ja zawsze się, no, co tydzień się ważyłam, czyli przez trzy miesiące schudłam ponad osiem kilo. To nie jest dużo, ale jest dla, no, w moim wypadku było bardzo dużo i przede wszystkim zaczęłam się lepiej czuć. No ale w, po, w pewnym momencie ta waga stanęła. Ja oczywiście sobie stosowałam właśnie te ziarenka lnu, sezamu, chia. No, oleje też. Olej jest bardzo dobry. Ja na przykład sobie biorę, lubię też kapustę kiszoną, czy jakąkolwiek, czy marchewkę, czy jakąkolwiek warzywko i to polewam sobie olejem z oliwy, tym na zimno tłoczonym, też jest bardzo ważne. Jeżeli na przykład możesz wypić, to nawet łyżkę oleju możesz sobie wypić dziennie. Bardzo dobrze działa. No ale już tak jak mówię Ci, że po tych trzech miesiącach moja waga stanęła i e, oczywiście czułam się coraz lepiej, ale wiesz, ponieważ chciałam zrzucić te kilogramy niepotrzebne, więc e, postanowiłam, że ja kiedyś przed laty robiłam sobie jednodniowe posty. I zaczęłam od, od, dwudziestego, od stycznia dwudziestego drugiego zaczęłam sobie robić raz w tygodniu post. To wtedy tylko powiedzmy piłam właśnie czarną kawę, różne herbaty, wodę, nic słono, słodzonego nie wolno, ale nie można zapominać o mikroelementach, czyli witamina D, magnezjum i kalium. No wiesz, jeszcze po prostu no, uzupełniać sobie te mikro, mikroelementami, czyli suplementami, ale też nie do przesady, nie? Ja na przykład sobie brałam właśnie tylko witaminę D. Tak na co dzień też nie biorę, bo wiem, że w wielu produktach jest ta witamina D, którą ja jem, nie? Najważniejsze są jajka, to Ci mogę powiedzieć, bo są bardzo sycące, bardzo dużo energii, witamin, mikroelementów dostarczają. No ale tak jak Ci mówię właśnie, że ten, tą, no, Tą tygodniową, raz w tygodniu ten post. No i wtedy patrzę, oho, i zaczęło po kilogramie raz w tygodniu, po tym poście zawsze kilogram zszedł do dołu. No a i bardzo się z tego ucieszyłam. I tak stosowałam to dalej, czułam się coraz lepiej, taka, wiesz, miałam więcej witalności, siły. No oczywiście ja jeszcze sobie robiłam te, na, te nalewki takie czosnkowe, ale to nie musisz koniecznie. Tylko że właśnie też czosnek, cebula, to pod, jak jajecznicę sobie robię, to zawsze jedną cebulę, dwie, dwa ząbki czosnku. To jest też podstawa, żeby wzmocnić, powiedzmy, nasz system odpornościowy. No ale czytałam o trzydniowych, zaczęłam się interesować trzydniowymi wtedy głodówkami już, bo już mi tamto nie wystarczało. No i przeczytałam bardzo dużo dobrych, fajnych rzeczy o głodówkach. I po prostu zaczęłam stosować siedmio, siedemdziesiąt dwie godziny, czyli trzy dni byłam na poście, czyli tylko kawa, herbata, woda i nie wolno zapominać o soli. I ja po prostu wtedy tak, no co kilka godzin sobie na czubek palca wzięłam, albo tam na czubek łyżeczki, odrobinę dosłownie, to parę ziarenek tej soli wystarczy, aby nasze wszystkie te, no, aby nasz system nerwowy, że tak powiem, pracował. Elektrolity, żeby się wytwarzały w organizmie, bo to jest bardzo ważne, bo jeżeli tego nie ma, to po prostu zaczyna nam być słabo, zaczynamy się chwiać, zawroty głowy, czyli to jest niezbędne, nie? W tej, w tych postach. Ale nawet chociaż odżywia się szesnaście na osiem, to również nie odmawiaj sobie soli. Sól jest bardzo ważna w organizmie. Oczywiście nie, nie, nie wiadomo, że nie łychami, nie? No ja w tej chwili, e, kochana, cieszę się dlatego, że no oczywiście jestem starą babą i mam zmarszczek pełno, ale ogólnie skóra jest, że tak powiem, zdrowa, jest w miarę elastyczna, no i przede wszystkim dobrze się czuję. No a jeżeli na przykład nie czuję się zbyt dobrze, tam z różnych powodów powiedzmy, to kupiłam sobie też strofantynę w aptece i sobie biorę po trzy cztery krople, jak na przykład czuję, że coś tam z klatką piersiową jest nie tak, nie? No a ogólnie jest super. Jak oczywiście coś tam, wiesz, przesadzę z jedzeniem czy coś, no to, <laughs> to pół kieliszeczka albo łyżkę stołową tej orzechówki. No, no co, no tak poza tym wszystko teraz jest dobrze, no. Jeszcze, po prostu możesz sobie jeszcze właśnie uzupełniać tą wiedzę.
No, od innych tych dietetyków. Ale bardzo fajne jest zobaczyć ten filmik na YouTubie, jest taki, co się dzieje, co się naprawdę dzieje w organizmie po siedemdziesięciu dwóch godzinach postu. Ja nawet ci go mogę nawet podrzucić i sobie wtedy, wiesz, prze, prze, no, przejrzysz sobie, co się dzieje rzeczywiście w naszym organizmie. W tej chwili nauka cały czas do przodu jest, nie? I cały czas coś nowego odkrywają.